Dwieście lat temu muzeum w Płocku były to dwie skromne salki w szkole zwanej Małachowianką. Dziś to prawdziwy muzealny gigant z trzema oddziałami, pięcioma siedzibami i ośmioma wystawami stałymi prezentującymi tysiące obiektów. W czwartym odcinku naszego jubileuszowego cyklu dwieście lat Muzeum Mazowieckiego w Płocku poznajcie nas. Dowiecie się, z czego się składamy. Poznacie nasze skrzydła, działy i oddziały. Filcowe kapcie? Brak. Obiekty oglądane z daleka? Ależ skąd? Nasza wystawa Secesja, prezentowana od dwa tysiące piątego roku w kamienicy przy Tumskiej osiem, jest jak mieszkanie. Secesyjne lokum mieszczańskiej rodziny z przełomu wieków dziewiętnastego i dwudziestego. Stół właśnie nakryto do obiadu. W sypialni szeleści wykrochmalona pościel, w pokoju dziecięcym czekają zabawki. Wędrujemy przez salon, jadalnię, buduar, gabinet pana domu, bibliotekę. Podziwiamy komplety mebli z czołowych europejskich wytwórni. Obrazy Malczewskiego, Mehoffera, Chełmońskiego, rzeźby Szymanowskiego i Laszczki, szkło, metal i ceramikę zaprojektowaną przez mistrzów pokroju Galego czy Tiffany'ego. Muzeum Mazowieckie w Płocku jest nazywane Muzeum Secesji, ponieważ ma najbogatsze w kraju zbiory sztuki tego okresu.
Powstanie zbiorów secesji i wystawy secesji jest nieodłącznie związane z powstaniem petrochemii w Płocku. Kiedy zapadła decyzja o tym, że tutaj będą zlokalizowane olbrzymie zakłady petrochemiczne, ówczesna władza doszła do wniosku, że również jest ważna tak zwana, można powiedzieć, nadbudowa, jak to się wtedy mówiło, czyli między innymi instytucje kultury. Skorzystał na tym teatr i skorzystało muzeum, które istniało w Płocku od, od wieku, aczkolwiek należało go wzmocnić. I w związku z tym skierowano tutaj wspaniałych ludzi, najważniejsze osoby ówczesnego muzealnictwa polskiego, profesora Stanisława Lorenza, który tutaj Na miejscu dyrektora obsadził pana Mariana Sołtysiaka, który był jego jednym z najlepszych uczniów na uniwersytecie. I cóż, powstało pytanie, co tutaj w tym muzeum stricte regionalnym zaproponować, specjalizację jakąś. Zastanawiano się wiele nad, nad tą specjalizacją. Były różne propozycje, chociażby Muzeum Rewolucji, Ruchów Rewolucyjnych dokładnie. Były również pomysły na Muzeum Zabawki, które uważam nie było takie złe, bo to Muzeum Zabawek jest w tej chwili w Kielcach i świetnie sobie radzi. Jednak trochę przypadek sprawił, że jedna z, z pracownic, pani Anna Gradowska, która pochodziła z Bodzanowa niedalekiego, wyjechała w podróż poślubną ze swoim mężem do Wielkiej Brytanii. I tam dostrzegła, że Art Nouveau, czyli secesja, zaczyna mieć coraz większe powodzenie zarówno wśród kolekcjonerów, jak i również muzealników. Obejrzała piękne, wspaniałe wystawy. No i przyjechała do dyrektora i mówi: panie dyrektorze, mam pomysł na, ta, na tę specjalizację. To niech to będzie secesja. No niestety secesja nie, można powiedzieć, nie miała uznania wśród ówczesnych władz. No był to, był to po prostu styl, który przede wszystkim gościł w burżuazyjnych mieszkaniach, często, bardzo często żydowskich. No więc był to spory problem. Ale kiedy pan Stanisław, profesor Lorenz się nieco, można powiedzieć, do tego przestał oponować i wymyślono taki, można powiedzieć, w tej chwili taki, no, taki pomysł, żeby, że secesję bardzo lubił Feliks Dzierżyński. I to przekonało miejscowe władze do tego, żeby, żeby bardzo nie oponować temu stylowi i tak się zaczęło. Najpierw się zaczęło od wystawy w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym właśnie poświęcone, poświęcone secesji. Ta wystawa czasowa odniosła wielki sukces i od tego momentu zaczęto w Płocku właśnie tę secesję gromadzić.
Otwarta pod koniec dwa tysiące dziesiątego roku, nowocześnie zaaranżowana wystawa dziesięć wieków Płocka. Płock w przestrzeni kulturowej Mazowsza, Polski, Europy. Mieści się na trzech piętrach budynku sąsiadującego z naszą secesyjną kamienicą. Prezentuje tysiąc lat historii Płocka, od czasów słowiańskich aż do współczesnych. Tradycja łączy się tu z technologią. Eksponaty sąsiadują z multimediami. Znajdziecie tu na przykład makietę Płocka o powierzchni czterdziestu metrów kwadratowych.
Jedną z największych i najbardziej unikatowych makiet prezentowanych w polskich muzeach. Rurę wodociągową z szesnastego wieku, list napisany przez Kościuszkę i niemal trzymetrowego jesiotra wyłowionego z Wisły nieopodal Płocka w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym.
Kiedy zakończyliśmy przeprowadzkę muzeum z Tumskiej dwa do kamienicy na Tumską osiem, urządziliśmy wystawę secesji, no, powstał kolejny, można powiedzieć, problem czy, czy zadanie, co dalej. Już wcześniej zapadła decyzja o tym, żeby przy Tumskiej osiem A powstał duży budynek. No i co w tym budynku? Oczywiście były też różne pomysły. Wiem, że poprzednie, poprzednia dyrekcja planowała tam zrobić ekspozycję neosecesji. Natomiast uznałem osobiście, że Płock zasługuje na to, żeby mieć z prawdziwego zdarzenia porządną wystawę historyczną. To jest miasto historyczne, najstarsze na Mazowszu, gdzie, gdzie historia, można powiedzieć, Mazowsza, książąt mazowieckich jest bardzo ważna w kontekście również i naszego kraju.
Witamy w zabytkowym spichlerzu z przełomu osiemnastego i dziewiętnastego wieku, położonym na Wiślanej Skarpie, przy ulicy Kazimierza Wielkiego. Mieści się tu nasz dział etnografii. Od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego w spichlerzu organizowaliśmy wystawy czasowe. Potem spichlerz przeszedł gruntowny remont i od roku dwa tysiące piętnastego można podziwiać tu dwie wystawy stałe. Kultura Mazowsza w ludowej wizji świata oraz Sztuka Dalekiego Wschodu, płockie skarby buddyjskiej Azji.
Dział etnografii znajduje się w spichlerzu z przełomu osiemnastego dziewiętnastego wieku i sam budynek może być potraktowany jako zabytek etnograficzny, ponieważ wiąże się z nadwiślańską kulturą Płocka i Mazowsza Płockiego. A w środku znajdziemy dwie stałe wystawy etnograficzne. Jedna jest poświęcona kulturze Mazowsza, jest to jedyna wystawa, która ujmuje całe Mazowsze ze wszystkimi jego regionami, a druga wystawa jest egzotyczna. Jest poświęcona buddyjskim kulturom Azji, jest oparta w stu procentach na naszych zbiorach, bardzo ciekawych, bardzo unikatowych.
Także jeżeli po- pomyślimy sobie, że etnografia stoi jakby na dwóch nogach. Jedną z nich jest zainteresowanie tym, co nasze, lokalne, a drugą zainteresowanie kulturą egzotyczną. Także nasza oferta jest kompletna. Zawiera i region, i egzotykę.
Jestem w dziewiętnastowiecznym budynku przy ulicy Kwiatka. Tutaj, jeszcze niecałe dziewięćdziesiąt lat temu, religijni żydowscy mieszkańcy Płocka modlili się, a ich dzieci poznawały tajniki świętych ksiąg. Po drugiej wojnie światowej zamiast ławek z krzesłami dla tych religijnych maluchów stanęły maszyny dziewiarskie. Działała spółdzielnia krawiecka. A teraz jest tu Muzeum Żydów Mazowieckich, które od dwa tysiące trzynastego roku snuje opowieść o historii i tradycji żydowskiej w Płocku, na Mazowszu, w Polsce.
Wyobraźmy sobie, że jesteśmy w tym miejscu powiedzmy jakieś dwadzieścia lat temu. E, po podłodze walają się różne sprzęty, żelastwo, papiery. E, w oknach są cegły, generalnie budynek jest e, coraz większą ruiną. E, wtedy skrzykuje się grupa zapaleńców, e, wśród nich e, ówczesna szefowa Płockiej Orkiestry Symfonicznej, e, dyrektor zakładów rafineryjnych i petrochemicznych, mm, e, ksiądz profesor z seminarium duchownego. E, grupa ludzi, którym zamarzyło się, e, by to miejsce znów tętniło duchem e, polsko-żydowskim. Marzenie stało się ciałem. Ten budynek e, nie wrócił do swojej pierwotnej roli, do roli e, bożnicy, ale w tym miejscu dzięki, dzięki nim e, działa Muzeum Żydów Mazowieckich w strukturach Muzeum Mazowieckiego w Płocku. E, I dzięki fotografiom, mapom, e, słowu pisanemu, e, oryginalnej szafie ołtarzowej, no ale też poprzez swoją działalność opowiada o przeszłości polsko-żydowskiej, jednocześnie e, tworzy teraźniejszość i przyszłość, mam nadzieję, że już na bardzo długo.
Przenosimy się na wieś oddaloną na wschód od Płocka o około dwadzieścia kilometrów. To tutaj, w Wiączeminie Polskim, Muzeum Mazowieckie w Płocku jesienią dwa tysiące osiemnastego roku otworzyło swój nowy oddział – Skansen Osadnictwa Nadwiślańskiego. Nieprzypadkowo w tym miejscu Wiączemin położony jest na tak zwanych Wolendrach, czyli terenach dawnego osadnictwa olenderskiego, które na Mazowszu rozwijało się od siedemnastego do połowy dziewiętnastego wieku.
O Olendrach, ich trudnym, ale jednocześnie opłacalnym życiu w bliskości Wisły, o ich specjalizacji w inżynierii melioracji, innowacyjności i szacunku do przyrody opowiadają prezentowane tu wystawy i zaaranżowane wnętrza domostw.
Skansen Osadnictwa Nadwiślańskiego w Wiączeminie Polskim jest jednym z dwóch muzeów na wolnym powietrzu w Polsce poświęconych tematyce osadnictwa olenderskiego oraz jedyną tego typu instytucją w regionie Mazowsza. Ekspozycja plenerowa została zbudowana wokół zachowanych in situ obiektów. Jest to kościół, budynek dawnego kościoła ewangelicko-augsburskiego z tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku, budynek dawnej szkoły z tysiąc dziewięćset pierwszego roku oraz cmentarz ewangelicko-augsburski z zachowanymi nagrobkami, najstarszymi pochodzącymi z drugiej połowy dziewiętnastego wieku. Na terenie skansenu, na obszarze niespełna dwa i pół hektara, zrekonstruowaliśmy także dwa różne typy zagród charakterystycznych dla nadwiślańskich kolonistów. Jest to zagroda liniowa, jednobudynkowa typu Langhof, w którym pod jednym dachem połączona jest część mieszkalna z częścią gospodarczą, w tym wypadku zarówno oborą, jak i stodołą. Druga zagroda jest trzybudynkowa. Langhof jest tutaj nieco krótszy, osobno posadowiona jest stodoła oraz bardzo ciekawy i wielofunkcyjny budynek suszarnio-powidlarni. To w nim Olendrzy, którzy byli również znamienitymi sadownikami, suszyli owoce, takie jak jabłka, gruszki czy śliwki. To tutaj gotowali też w miedzianych kotłach swoje buraczane powidła, które przeżywają dzisiaj renesans. Wszystkie obiekty, które możemy zobaczyć w zagrodach, zostały translokowane z okolicznych wsi i wyposażone w oryginalne meble, sprzęty i urządzenia pochodzące z gospodarstw poolenderskich.
Kiedy stworzyliśmy wystawę dziesięć wieków Płocka, tutaj główną, można powiedzieć, rolę odgrywał dział historii. Równolegle, równolegle już można rzec, dział etnografii zajmował się, jeden z tematów, który się zajmował, było to osadnictwo holenderskie, które tutaj nad Wisłą, w Płockiem, ale nie tylko, począwszy od, od Dolnej Wisły, czyli, czyli od Żuław, Olendrzy już od połowy siedemnastego, a nawet i wcześniej wieku zasiedlali te tereny. I doszli kiedyś do, do naszych terenów. I no, niestety druga wojna światowa zmiotła, można powiedzieć, tych osadników. Jest to jakiś wyrok historii. Został skrawek dwa i pół hektara ziemi, na której był posadowiony Cmentarz i kościół przede wszystkim i szkoła. I to jest no, genialne miejsce na to, żeby, żeby taki, można powiedzieć, to był taki zaczyn do nie za dużego skansenu. I to, i to szybko żeśmy wespół z naszymi etnografami dostrzegli. No i powstał pomysł. No cóż, żeby tam stworzyć, odtworzyć kilka budynków, wyremontować kościół, wyremontować szkołę, uprzątnąć cmentarz. No i proszę Państwa, udało się ściągnąć kilka domostw z najbliższego terenu, i z Wiączemina, i z, i z sąsiednich wiosek, z Piotrkówka, żeby tę kulturę nieco materialną, ale nie tylko zachować, bo tak się, jak, jak, jak wiadomo, kiedy mamy już skansen, to, to możemy również tę kulturę duchową również próbować odkurzać, żeby nie zaginęła całkowicie, a, a wpływ kultury holenderskiej na mieszkańców Polski, Polaków, którzy tam mieszkali, no oczywiście był i jest widoczny do tej pory, te ślady. Więc, no cóż, było pewne ryzyko, bo to wiadomo, Niemcy, a po co tutaj kultywować ich, ich, ich kulturę, ich, ich, ich osadnictwo. No ale podjęliśmy taką decyzję i okazała się bardzo słuszna, gdyż ten skansen świetnie wpisał się w kulturę tego rejonu.
Tym razem witamy w oddalonym o czterdzieści kilometrów od Płocka Wyszogrodzie. Tu, nad brzegiem Wisły, znajdziecie najmłodszy oddział Muzeum Mazowieckiego w Płocku. Muzeum Wisły Środkowej i Ziemi Wyszogrodzkiej w Wyszogrodzie. Jest z nami od dwa tysiące osiemnastego roku. Znajdziecie w nim archeologiczne zabytki odkryte w średniowiecznym wzgórzu zamkowym. Zbiór militariów, wśród których część nawiązuje do bitwy nad Bzurą z września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. A w części ekspozycji związanej z Wisłą modele dawnych łodzi, barek i statków, w tym bocznokołowców. Atrakcją jest mierząca około sześć metrów makieta mostu w Wyszogrodzie, rozebranego w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, uważanego za najdłuższą przeprawę drewnianą w Europie. Za to w bezpośrednim sąsiedztwie muzeum, w specjalnym oszklonym pawilonie, można oglądać szczątki radzieckiego samolotu P dwa z okresu drugiej wojny światowej, wydobyte w dwa tysiące piętnastym roku z rozlewisk Bzury.
W naszym muzeum gromadzimy zabytki związane z osadnictwem i żeglugą na odcinku Wisły Środkowej oraz z ziemią wyszogrodzką, która ukształtowała taką granicą, jednostką administracyjną, która ukształtowała się w średniowieczu. W, dzisiaj to jest obszar pięciu, sześciu gmin. Zabytki te ułożone są tematycznie w działach, między innymi archeologia, etnografia, żegluga na Wiśle i dział poświęcony wielokulturowości, ponieważ od dawna, a w zasadzie od początku istnienia osadnictwa w Wyszogrodzie mieszkali przedstawiciele różnych narodowości. Najwięcej było Żydów, bo przed wojną mieszkało ich tu około siedemdziesiąt osiem procent. Potem kolonistów niemieckich było sporo i innych jeszcze mniejszości, więc mamy tutaj zabytki związane również z ich kulturą, z ich osadnictwem. Oddzielne, na oddzielnej sali prezentujemy historię najdłuższej przeprawy drewnianej, która tu istniała, przeprawy mostowej zbudowanej w czasie pierwszej wojny światowej, która przetrwała do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, oraz florę i faunę Wisły. Obok wystaw stałych, które mieszczą się w budynku przy ulicy Rynek jeden, mamy wystawy zewnętrzne. Jest to pawilon samolot poświęcony załodze samolotu P dwa, który został zestrzelony nad Wyszogrodem w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Pilot tego samolotu był z pochodzenia Polakiem, pochodził z bardzo znanej rodziny Czułowskich z Omska. A nad samą Wisłą mamy barkę Herbatnik, którą otrzymaliśmy od Stowarzyszenia Ja Wisła z Warszawy, bo wcześniej oni byli właścicielem. Stała w porcie Czerniakowskim, było to miejsce takich spotkań kulturalnych, imprez. To niestety no, odebrano im plac i musiała przejść do Wyszogrodu. Planujemy w przyszłości utworzyć na niej podobną jakąś taką działalność przy amfiteatrze.
Niebawem liczba naszych skrzydeł, działów i oddziałów wzrośnie. Już wkrótce Muzeum Mazowieckie w Płocku zaprosi do swego nowego skrzydła przy ulicy Kolegialnej sześć. Zaprezentujemy tam największą w Polsce stałą wystawę sztuki Art Deco. W oficynach kamienicy, prócz nowej auli, sali wystaw czasowych i sali edukacyjnej, znajdzie się natomiast galeria Wielkich Płocczan. Stała ekspozycja poświęcona najwybitniejszym Płocczanom. Między innymi Stefanowi Temersonowi, Władysławowi Broniewskiemu, Mirze Zimińskiej-Sygietyńskiej i innym.
Zmiany czekają także kamienicę przy ulicy Tumskiej. W dawnej sali wystaw czasowych znajdzie swe miejsce wystawa dzieł Bolesława Biegasa. Zaprosimy także do secesyjnego sklepu modniarskiego i na ekspozycję sreber warszawskich. Wszystko to w prezencie dla muzeum i jego przyjaciół z okazji jego dwustulecia.
Jesteśmy najstarszym muzeum w Polsce, powstałym z inicjatywy społecznej. Jesteśmy najstarszym muzeum regionalnym. Także e, muzeum zasłużyło na wspaniałe prezenty. E, w tej chwili e, trwają intensywne prace związane z powstaniem tych wystaw. Wystawa Art Deco właściwie już jest no, prawie że gotowa. No, troszeczkę prace z wielkimi Płocczanami trwają, są w, w trakcie. Natomiast na pewno i plus te, te, te zmiany, które planujemy na Tumskiej osiem w kamienicy związane z secesją, zajmie nam to kilka miesięcy. Oczywiście muzeum ma kolejne, można powiedzieć, plany rozwojowe dotyczące sztuki, historii, regionu, więc to, jeżeli chodzi o sztukę, to kontynuujemy, można powiedzieć, ten pochód od secesji przez Art Deco do designu lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych i zamierzamy, no już mam nadzieję, decyzje zapadły, pozyskać kamienicę przy ulicy Kolegialnej cztery i tam, tam, tam planujemy kolejny, można powiedzieć, etap sztuki, rozwoju sztuki w Polsce, czyli ten design lat sześćdziesiątych. No zobaczymy, jak to będzie. No jest to bardzo ambitny, można powiedzieć, plan. Mamy gdzieś tam z tyłu głowy może Muzeum Modernizmu, stworzenie Muzeum, Muzeum Modernizmu. No jest to wyzwania bardzo, można powiedzieć, ambitne. No ale mamy ambitnych pracowników, oddanych bardzo swojej pracy, więc mam nadzieję, że to się wszystko powiedzie. Natomiast jeśli chodzi o <clears throat> region, no to planujemy powstanie regionalnego muzeum w Gostyninie. Już samorząd województwa nabył budynek Jatek przy ulicy Floriańskiej w Gostyninie. Planujemy już w tej chwili, zaczynamy prace związane z projektem remontu, potem remont i, i, i no, po prostu działania takie, już bym powiedział, merytoryczne dotyczące już scenariusza wystawy i, i, i samej budowy wystawy. Także to wszystko już, już, już no, musi chwileczkę poczekać, bo musimy Skończyć to, co zaczęliśmy wcześniej, natomiast, natomiast już, już, już te, o tych działaniach myślimy, już pozyskujemy na to środki. No jest również jeszcze, tak się złożyło, mamy jeszcze dwa młyny. Jeden młyn na Radziwiu i tam również taki, można powiedzieć, oddział historyczny Radziwia. Radziwie troszeczkę jest tak, można powiedzieć, no może nie po macoszemu, aczkolwiek no chcieliśmy tutaj pokazać jego historię. Natomiast drugi młyn w miejscowości Baboszewo, gdzie wójt gminy Baboszewo zwrócił się do nas o pomoc w remoncie młyna, ale to nie tylko to, również taki mały oddział poświęcony księdzu Michałowi Sarbiewskiemu, który w miejscowości tuż obok, w gminie Baboszewo, w Sarbiewie się urodził i, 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 i tam też jakiś czas funkcjonował, więc dobrze by było tę sylwetkę przypomnieć.